A. A, no teraz poznałem, cześć.
No witam, witam. Słyszę, słoneczko was świeci. Kaczory odlatują.
No tak, mamy, mamy tu jeszcze jednego kaczorka i nie wiem. On się tak coś ogląda na boki i nie odlatuje.
No, no. A u mnie tylko sześć stopni na plusie. Bez opadów, pochmurno, bezwietrznie.
No niemożliwe, bez wiatru?
Co dzień, wczoraj to tak szła, tutaj nadawał y, Janek z tego, z Irlandii, chyba południowej, z hrabstwo, hrabstwo Kerr, czy jakoś to się mówi. Także on tutaj dawał równo i dzisiaj tak samo mówi, a gdzie ty jesteś?
No to dobra, no to... Aha, to... A wiem, znaczy ja, ja nie, nie słyszę go, ja słyszę, jak moduluje ten
Kolega, yy, powiem ci, tylko że po prostu to jest dla mnie czytelne, tylko słyszę ślad modulacji. Ja wczoraj słyszałem, jak on tam z wami łączność robił, ale się nie chciałem wcinać tutaj, powiem ci, Józef, żeby ci nie popsuć nagrania jakiegoś, nie?
A ja nic nie nagrywam już teraz, przestałem nagrywać.
Krzysztof?
Wczoraj nowy filmik z nim.
Krzysztof?
No dawaj, Jarek, co tam?
Słuchaj, przedstaw no się ładnie, skąd nadajesz, z jakiego sprzętu i się zobaczysz później w telewizji, w nowym radiu, jak cię słychać.
No dobra, nie ma problemu, także z tej strony dwudziesty dziewiąty Dywizjon, Oskar Sierra sto piętnaście, operator Krzysiek, stacja bazowa Mullingar, siedemdziesiąt kilometrów na zachód od Dublina. Jarku, raport dla ciebie to jest piątka, siódemka w porywach do dziewięciu. Proszę, Jarku, do ciebie.
Bardzo dziękuję, zostało to uwiecznione, zobaczysz to, jak to wychodzi i zobaczysz nowe radio.
No, następny nowy radio, nowe radio.